Jak wam minął Dzień Dziecka? Polecam cieszyć się tym dniem, a zwłaszcza tym okresem, kiedy jest jeszcze z kim go świętować, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Jeśli wierzyć prognozom, mamy prawie najniższy wskaźnik dzietności w Europie. W 2023 roku 1,11, w 2025 roku to może być 1,03, czyli 1,03 dziecka na kobietę. Nie trzeba być geniuszem z matematyki, żeby wyobrazić sobie, czym to grozi. W Polsce może być nawet 10 milionów ludzi mniej. To tak jakbyśmy wzięli 4 województwa z 16 i wyrzucili z nich ludzi. To mniej więcej może nam grozić jeszcze w tym wieku. Więc w związku z tym zrobiliśmy debatę w formacie krakowskim. Debatowałem ja i doktor habilitowany Jarosław Kucharski z Instytutu Filozofii i debatowaliśmy nad tym, czy posiadanie czy wychowywanie dzieci jest obowiązkiem, moralnym obowiązkiem wobec społeczeństwa. Chciałbym się podzielić jednym z argumentów z tej debaty, który wydaje mi się najbardziej interesujący. No i zastanowicie się, możemy razem to zrobić, czy ten argument ma sens, czy da się go gdzieś podważyć, czy może należy go przyjąć i zgodzić się z taką tezą, która jest bardzo niepopularna, bo wiecie, obowiązek i dzieci to nie są słowa, które należy dzisiaj używać w tym samym zdaniu. No dobrze, zanim przejdziemy do tego argumentu z tej debaty, to ja tylko wyjaśnię, o co chodzi w tej tezie. To znaczy chodzi o obowiązek moralny, czyli raczej powinność, a nie obowiązek prawny. Nikt tego w żaden sposób nie będzie egzekwował, nikt nie stygmatyzuje tych, którzy nie mają dzieci, nikt nie każe im mieć dzieci, nikt tego, <laughs> no właśnie, jak ktoś nie ma partnera, albo nie ma warunków, albo ma jakieś przeszkody, no to nikt raczej nie będzie wymuszał tego. Chodzi raczej o coś, co zrobili Czesi w latach 90., bo mieli bardzo niską dzietność i udało im się przez szereg różnych zmian, także właśnie kulturowych, stworzyć taki klimat, w wyniku czego jest nawet takie badanie, link w opisie, że pytano młode Czeszki i porównywano z odpowiedziami młodych Polek, czy one czują jakiś obowiązek, powinność wobec społeczeństwa. I ponad 2 razy więcej młodych Czeszek odpowiedziało, że posiadanie dzieci jest taką powinnością, natomiast Polki odpowiadały, że praca. To jest bardzo ciekawe. Natomiast no, mniej więcej o to chodzi w tej tezie. To znaczy, żeby włączyć to jako naturalną kolej rzeczy do życia, powiedzmy, człowieka, nie? Że jakby robimy różne rzeczy w życiu i jest taki etap, jakby naturalny etap, żeby mieć dzieci. Obecnie, jeżeli wierzyć tym danym, to co trzecia kobieta do 40 roku życia w Polsce nie ma dzieci. No i właśnie to jest mniej więcej odbija się w tych statystykach. No dobrze, skoro mamy wyjaśnioną tezę, no to jaki będzie argument? Argument będzie dość prosty, będzie miał 3 przesłanki, ale te 3 przesłanki też trzeba będzie troszeczkę uzasadnić. No to jedziemy. Po pierwsze, odpowiedzialność za przyszłość, za przyszłe społeczeństwa to jest nasz moralny obowiązek. To znaczy jesteśmy odpowiedzialni nie tylko za nas, ale także za tych, którzy będą żyli po nas w przyszłości. No i teraz to może budzić pewne wątpliwości, więc spróbuję tą przesłankę dalej uzasadnić. Zobaczcie, że uważamy, że mamy zobowiązania wobec kolejnych pokoleń, na przykład w trosce o środowisko. Redukujemy śmieci, emisję gazów cieplarnianych. Dlaczego? Dlatego, że chcemy, żeby kolejne pokolenia miały dobre życie z dostępem do wody, czystego powietrza, zieleni. Nie? Chcemy zostawić ziemię Jakby nie w gorszym stanie niż ją zastaliśmy. Zobaczcie, jeżeli teraz zaniedbamy na przykład emisję gazów cieplarnianych albo nie będziemy się troszczyć o to, żeby na naszej wodzie były zastępowalne zasoby pitnej wody, no to przyszłe pokolenia mogą mieć do nas żal, nie? I my, przypuszczam, też byśmy mieli do siebie żal. To znaczy uważalibyśmy to za złe. A to pokazuje, że mamy jakąś powinność wobec przyszłych pokoleń. To było, żeby uzasadnić pierwszą przesłankę. Druga przesłanka będzie taka, że życie, które wiedziemy my, czy nasi rodzice, dziadkowie przed nami, te życia nasze nie były obciążone opieką nad starszymi. To znaczy mieliśmy szkoły, drogi, działającą w miarę administrację państwową, służbę zdrowia. To znaczy chodzi o to, że my nie mieliśmy takiego problemu jak do tej pory, że i nadal nie mamy, że jakby opieka nad starszymi ludźmi jest problemem społecznym. Nie ma tak, że nie wiem, na jedną pracującą osobę przypada 7 czy 13 emerytów, nie? Których nie chodzi tylko o emerytury, bo można to inaczej rozwiązać niż my w Polsce rozwiązujemy efektywniej. Natomiast chodzi o, powiedzmy, rynek usług i towarów, nie? To znaczy ta ilość ludzi pracujących na rynku pracy była jakoś balansowała tą liczbę emerytów, nie? I to nie był problem społeczny. I teraz trzecia przesłanka, którą też trzeba będzie trochę uzasadnić. Jeżeli dzieci nie będzie, czy będzie ich coraz mniej, to nie przekażemy takiego świata naszym dzieciom i wnukom. Takiego świata, w jakim my byliśmy. Świata, w którym opieka nad starszymi nie była problemem społecznym. I teraz trzeba to oczywiście uzasadnić. To znaczy, zobaczcie, przyszłe społeczeństwa, w których będzie mniej dzieci, będą wiodły coraz bardziej obciążone opieką nad coraz większą liczbą staruszków, nie? I to możemy też, trzeba by jakoś dalej uzasadnić. To znaczy, zobaczcie, w społeczeństwach, w których jest coraz mniej dzieci, jest coraz mniej ludzi na rynku pracy i coraz więcej jakby niepracujących emerytów, a mniejsza liczba pracujących to jest większa trudność dla, nie wiem, staruszków z otrzymaniem jakiejś usługi lub produktu. No i nie wiem, bycia obsłużonym w urzędzie, po prostu albo w sklepie, tak? I zobaczcie jeszcze jedno, większa liczba, powiedzmy, staruszków i mniejsza liczba pracujących to jest też większe obciążenie dla pracujących. Czyli powiedzmy, że tutaj w obie strony będzie to problem. To będzie problem taki, że oni będą musieli pracować nie tylko dla siebie, ale też na jakieś tam zastępy niepracujących, wymagających opieki, a dla naszych, powiedzmy, wnuków to będzie taki problem, że ich będzie 7 czy 13 na jedną pracującą osobę i ta jedna osoba będzie musiała sobie z nimi poradzić, nie? Będzie musiała ich obsłużyć. Być może to technologia pójdzie na tyle do przodu, to jest od razu krytyka, tutaj można by to tak podważyć, powiedzieć, że nie wiemy, jaka technologia nas czeka i być może to nie będzie potrzebne. To jest jeden ze sposobów podważenia tego argumentu. No dobrze, to jest mój argument. Można właśnie próbować go podważyć, mówiąc o nowych technologiach i o tym, że jednak świat przyszły, nie wiemy o nim, jaki on będzie i może to nie będzie problem społeczny. To jest jeden ze sposobów podważenia tego argumentu.
Drugi, taki właśnie, takie działo wytoczył profesor Kucharski w tej debacie krakowskiej, byłby taki, że no dobrze, ale dzietność na świecie ma się dobrze, to w Polsce tylko jest ten problem, ale no cóż, no to w Polsce dzietność spada, natomiast nasze społeczeństwo będzie stopniowo albo gwałtownie <laughs> zastępowane przez ludzi spoza naszego kraju, no i nie ma problemu, nie? To znaczy rynek usług i towarów, nie wiem, służba, administracja państwowa będzie, powiedzmy, będziemy dobierać sobie z migrantów zarobkowych i nie ma problemu. I to jest celna odpowiedź. No, tą krytykę też można spróbować w jakiś sposób oddalić. Jeżeli macie jakiś pomysł, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli macie jakiś inny pomysł, jak można podważyć ten argument, to też koniecznie dajcie znać. Ciao!